Cały czas, cały czas.
Ale muszę mieć takie zdjęcie wśród jesiennych liści.
No ci wjechał ten temat tej.
Ja sobie potem tylko na nogi założę. Taram, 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 przygotowania. Ale podoba mi się strasznie to ujęcie właśnie, gdzie tak trzymałem kamerę, obracałem się, coś tam złapałem.
To jest zajebiste.
No.
Była taka dynamika, że fajnie.
Jeszcze parę takich trzeba nagrać.
Wiesz, co możesz zrobić?
No.
Taki kadr, tak odjechać od góry na mnie i wrócić, ja sobie wtedy wsiądę na nią.
Dobra. Dobry PERUN. Bardzo dobry PERUN.
Offroad ma w Twoim sercu specjalne miejsce? Elektryczna deskorolka PERUN to może być coś dla Ciebie. Ja jestem Przemek i myślałem, że lubię offroad. A przede mną jest PERUN. Deskorolka to deskorolka, prawda? Kawałek drewna, cztery kółka, jazda. Cóż, PERUN pokazuje, że ta oczywista charakterystyka dziś już nie obowiązuje i wykracza daleko poza to, co do tej pory określaliśmy mianem deskorolki. Tak, ten sprzęt to coś innowacyjnego nawet w świecie deskorolek elektrycznych. Jak bardzo innowacyjnego? Czy te innowacje mają sens i co to w ogóle jest za deskorolka, ten PERUN? Sprawdźmy. Po pierwsze i najważniejsze, PERUN to nie jest sprzęt dla każdego. To nie jest pojazd elektryczny, którym sobie na pełnym chillu pojedziemy do roboty albo na uczelnię. To znaczy pojedziemy, jasne, że tak, niespiesznie i dystyngowanie można na Perunie jeździć. Ale to wiecie, to jest tak jak z tym, że można się na imprezie bawić tylko przy soku pomarańczowym. No pewnie, że można, ale po co? PERUN to prawdziwy diabeł, pozdro dla kumatych. Wielki, ciężki i szybki jak diabli. Stabilny? Bardzo, ale to sprzęt z kategorii tych difficult to learn i difficult to master. Opanowanie tej deski nie jest zadaniem łatwym i to nie dlatego, że sama w sobie jest jakaś narowista czy przegięta w którąś ze stron, a dlatego, że po prostu chce się na tej desce naginać do granic przyzwoitości. Chce się na niej szaleć. Chce się nią wjechać w teren i przeorać ją tak, jak to tylko możliwe, bo daje to potężną radość. I na to właśnie trzeba uważać. PERUN jest jak Subaru WRX STI. Każdy chciałby mieć taką furę, ale nie każdy potrafiłby nią jeździć. Szczęśliwie deska jest tańsza niż Subaru i prawdopodobnie łatwiej ją opanować niż WRX STI. Tak strzelam, ja miałem tylko Subaru Legacy, więc się nie znam. Wiecie, tak mi się tylko wydaje. No dobra, co ten PERUN potrafi i co go wyróżnia? Po pierwsze, znowu po pierwsze, PERUN ma niezależne zawieszenie. Nie ma tu sztywnej ośki jak w klasycznych deskorolkach, a patent, dzięki któremu każde koło pracuje niezależnie, trzymając się terenu jak Polacy Jasnej Góry podczas potopu szwedzkiego.
Po drugie, układ kierowniczy został tak wymyślony, by decha zmieniała kierunek przez obracanie kół w dwóch płaszczyznach, poziomej i pionowej, dzięki czemu możemy ciasno wchodzić w zakręty. Po trzecie, PERUN jest długi i naprawdę bardzo stabilny, no jakieś 1,5 metra ma, ale do transportu podwija się kółka pod siebie. Ciągle jest ciężki jak nieszczęście, ale faktem jest, że da się go względnie wygodnie przetransportować. Po czwarte, wykonanie Peruna to świat materiałów wyższej klasy. Dek jest z włókna węglowego, wytrzymałego i świetnie tłumiącego drgania. Podobnie zresztą jak obudowa baterii jest też z karbonium. Traki wykonano z aluminium 70-75 z czarną anodą, co by wyglądało to zacnie, a pozostałe elementy, które muszą być wytrzymałe i solidne, to większościowo stal nierdzewna. Po piąte, konkrety. PERUN ma moc 8000 W. Dwa bezszczotkowe silniki Flipski o mocy 4000 W każdy. Ma 30 km zasięgu, 10-calowe koła, na które nałożone są pneumatyczne opony i wahacze z powietrznymi amortyzatorami. Co, przepraszam? Tak, macie rację, tu nie ma miękkiej gry. Podsumowując, reasumując, zmierzając do końca opowieści. PERUN to sprzęt, który w swojej kategorii nie ma wad. Jasne, że średnio jest praktyczna ta decha, bo do sklepu z nią nie wejdziemy, a jak pojedziemy na niej do roboty, to wniesienie jej do biura jest równie niewdzięczne jak wnoszenie do chaty i przechowywanie skutera na balkonie. Tylko że to nie są żadne wady. Ta decha jest stworzona do radości, do tego, by w weekend po trudnym tygodniu, trudnym, bo ciężka to może być cegła, a nie tydzień. Tak czy inaczej, Peruna stworzono po to, by po trudnym tygodniu wpakować go do bagażnika, wyjechać za miasto i katować na bezdrożach, aż nałapiemy pyłu w nozdrza i umęczymy się na tyle, że zapomnimy o trudach codzienności. Mając na uwadze jego specyfikę, warto podkreślić, że nie jest to, co oczywiste, deska dla każdego. To deska wymagająca, służąca do jeżdżenia w trudnym terenie, deska dla zapaleńców. Zresztą offroad w ogóle jest dla zapaleńców. Jazda w terenie, czy to na rowerze, kładzie, deskorolce, czy w samochodzie, jest sportem ekstremalnym i taka jest też ta decha, jest ekstremalna. Innymi słowy, jeśli ktoś zawsze chciał deskę offroadową, ale taką bez kompromisów, zrobioną z miłością, na bogato, jak dla siebie, a nie dla obcego, to PERUN jest taką deską. Cudowny sprzęt, trzymający się drogi wtedy, kiedy trzeba, znoszący naprawdę wiele i radzący sobie w czasem beznadziejnych sytuacjach. Genialna decha. Uwaga, genialna decha, choć nieco jednak nie dla mnie. Cóż, ja się jej po prostu boję. Tak samo jak bałbym się wsiadać w Subaru WRX STI. Dziękuję, na łączach.